Halo tu ślub! Do trzech razy sztuka. Czy tym razem Fit Lovers staną na ślubnym kobiercu?
Fit Lovers, Pamela, Mateusz, chodźcie, zapraszamy tutaj do nas.
Zapraszamy.
Cześć, hej.
Zakochani, zaręczeni.
Wow, widzisz? Widziałeś?
Cześć.
Hej, cześć.
Cześć, kochani, siadajcie,
Siadajcie.
Cześć.
siadajcie. Przed chwilą...
Jo, ale tu się dzieje? Wam się w głowie nie kręci?
No to
Jeszcze nie, jeszcze nie, ale deskę tutaj można wrzucić spokojnie.
Od newsów i fantastycznych wiadomości troszkę tak. I wy również z takowymi do nas dzisiaj przybyliście.
Sławek przed chwilą powiedział, po wielokrotnych zaręczynach.
Do trzech razy sztuka.
Do trzech razy sztuka.
I w ogóle super, że się udało, bo wy jesteście w tej...
Ja potrzebuję pomocy. Akurat trzy osoby jest mi potrzebne, trzy były próby, a ja potrzebuję dwie osoby. Czy mogę prosić kogoś?
A, okej, myślałam, <laughs> że już chciałam...
Słuchajcie, potrzebujemy pomocników do kuchni.
Potrzebuję kogoś do pomocy do gotowania.
Ale super, to jest takie studio bardzo live.
Zapraszamy bardzo serdecznie.
Dziękuję i przepraszam.
Widzisz, taka włoska rodzina, proszę ciebie, taka właśnie francuska rodzina, cały czas hałas, garnki się tłuką, a my tu rozmawiamy o miłości przecież.
Tak, on cały czas... O la la, Mateusz cały czas próbuje, widzisz, gdzieś tutaj się nam pęcić.
Pamela, jak do tego doszło, że powiedziałaś wreszcie tak, a trzy razy wcześniej tak...
Ale my mamy materiał. To nawet możesz to zobaczyć, Maćku.
Mamy materiał? Zobaczmy.
Ja to bym chciał się tobie oświadczyć. Bardzo mi na tobie zależy. Wow! Wow! Ale mi zwiało! To koniec, nie ma zaręczyn.
Ja tu cała w szoku, prawie paraliż. Mateusz trzyma ten pierścionek i nagle patrzę, a ten pierścionek po prostu leci w dół, leci w tą wodę.
Wypadł mi...
Pierścionek wpadł do wody. Był tutaj. Zgubiłem go.
Na szczęście w kieszeni znajdował się drugi pierścionek.
Wyjdziesz za mnie?
Trzy razy tak.
Trzy razy tak! Trzy razy tak!
Do trzech razy sztuka. Ślub za miesiąc.
No i ślub za miesiąc.
No dobrze, to proszę.
No dobrze, no zobaczymy.
Proszę, face to face. Ślub za miesiąc.
Ślub za miesiąc.
No jaki jesteś mądry?
No zobaczymy.
No ślub za miesiąc, zobaczymy.
No zobaczymy.
No zobaczymy.
Zaczęło się jak Fame MMA.
<laughs> Dokładnie.
Face to face. Ślub za miesiąc.
Ja już się boję.
Przyzwyczajenia.
Maćku.
Postanowiliście, że ślub za miesiąc, tak po prostu? Oświadczasz się ślub za miesiąc.
Bo nie wiem, czy wiecie, w Polsce to tak się planuje rok, 2 lata.
No my planowaliśmy 6 lat i nie wyszło, dlatego właśnie te drugie zaręczyny, a później trzecie, co było ukartowane przeze mnie. Miałem taki, no nie wiem, spontaniczny pomysł, że to musi być troszkę inne. Trochę zwlekaliśmy z tym ślubem. Więc mówię, dobra, oświadczę się jeszcze raz. Później wpadłem na pomysł, że ja lubię tą trójeczkę. Ja lubię, niech to będzie 3 razy zaręczyny, Trójka dzieci, trzy śluby, bo już mam trzy dychy na karku.
Trzy śluby, trzy dychy na kark.
Ale czekaj, ale teraz będzie pierwszy ślub. <laughs> Jeżeli...
Pierwszy z trzech?
Nie, żartuję, żartuję, nie, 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 ej, cofam to.
Dobrze.
Trzy śluby ze mną oczywiście.
Ale naprawdę miesiąc? Tyle sobie daliście?
Tak, daliśmy sobie taki challenge ze względu na to, jak Mateusz mówi, już byliśmy zaręczeni 6 lat temu i planowaliśmy ten ślub oczywiście wcześniej, potem była przerwa światowa. Natomiast teraz stwierdziliśmy, że to jest dobry moment, że już jesteśmy dojrzali, bo wtedy w sumie nie byliśmy. Fajnie było być narzeczeństwem, a teraz stwierdziliśmy, że to jest ten super moment i dajmy sobie miesiąc na organizację i po prostu to zróbmy.
A może znaleźliście w końcu miejsce?
Dobrze, i teraz...
Przepraszam, Maćku.
No właśnie, bo znaleźć w kraju miejsce, żeby za miesiąc wziąć ślub, to jest wyczyn, więc gdzie znaleźliście to miejsce?
To miejsce znaleźliśmy w Batumi. Wybraliśmy Batumi na miejsce naszego ślubu ze względu na to, że 2 lata temu bardzo tak, Batumi w Gruzji.
Batumi w Gruzji, dla niezorientowanych.
2 lata temu bardzo spontanicznie pojechaliśmy do Gruzji, do Batumi, ponieważ nam znajomy bardzo zachwalał, natomiast my nie mieliśmy pojęcia, jak to miejsce wygląda. Mieliśmy złe wyobrażenia raczej o Gruzji. Natomiast tak, zaskoczyliśmy
Wygląda tak, jak widać tutaj u nas na diodach.
Las Vegas.
się na miejscu. To jest takie małe Las Vegas w połączeniu, powiedziałabym, z Los Angeles, ponieważ jest 10-kilometrowa promenada z palmami, gdzie można biegać, uprawiać sport i fantastycznie spędzać czas. Pokazaliśmy to miejsce również naszym rodzicom, ponieważ zdecydowaliśmy w tym roku zrobić sobie właśnie takie święta Bożego Narodzenia na wyjeździe, ponieważ tam zima jest łagodniejsza.
Wow.
Zaprosiliśmy rodzinę i naszym rodzicom bardzo Batumi się spodobało, spodobała się Gruzja i pomyśleliśmy, że to jest w sumie takie dobre miejsce, żeby jeszcze raz zaprosić rodzinę i zorganizować.
I w Gruzji znaleźć, rozumiem, miejscówkę na to, żeby za miesiąc zorganizować tam ślub, wesele, to nie jest problem. Czy to był jakiś problem?
To na początku może to nie był problem, bo rzeczywiście tutaj może taki sneak peek zrobimy, zdradzimy coś, czego nie mówiliśmy jeszcze dotąd, ale dosłownie kilka dni temu wysypała nam się lokalizacja. Mieliśmy miejsce na ślub, który organizujemy, przypominam, w miesiąc.
W miesiąc?
Słuchaj, mamy piękne studio, może tutaj.
Już,
Możemy oddać.
Poczekaj, poczekaj. I co? I co?
no nie wiem, no i dogadujemy teraz gdzieś tam
O, to
I tam,
zdalnie.
było to miejsce.
To jest miejsce, w którym mieliśmy mieć ślub.
a tam miał być ślub.
Ta willa z basenem.
Tak, już wam mogę powiedzieć, tam po
Ładnie.
Wow.
lewej stronie właśnie miała być przysięga, ludzie po prawej, DJ po środku, to wszystko miało naprawdę...
Teraz wszystko, co miało być. A Zenek?
Tak, jest wszystko.
Gdzie miał być Zenek, powiedzcie, bo tutaj...
Tak, mówimy o przyszłości.
O.
Zenek, w sensie tata Pameli?
Mój tata ma na imię Zenek.
Nie, Zenek Martyniuk, no.
Miał być wszędzie.
O innym.
Pameli tata będzie, a Zenek, no zapraszamy.
No i co się wydarzyło?
No dobra, ale co się stało? Co się stało, powiedzcie?
Co się wydarzyło po 2 tygodniach, jak już ustaliliśmy, że wszystko będzie tam fajnie, już wiedzieliśmy, jaka dekoracja.
Bierzecie, bierzemy willę, takie.
Tak, bierzemy.
Nawet taniec ślubny już przygotowywaliśmy.
Nawet tak, wpłaciliśmy zadatek. Pan powiedział, o przepraszam, ja jednak nie dam rady, nie mogę wynająć tego miejsca. Przelał nam na konto ten zadatek, żeby już o nas zapomnieć. I powiedział po prostu pa.
Nie dam rady.
I co dalej?
I co teraz?
No i dalej to tak naprawdę się przekonamy, kochani. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
To znaczy nowej miejscówki jeszcze nie ma?
Wracamy. Jutro jedziemy dalej jeszcze przeglądać lokalizację. Mamy jedną taką, powiedzmy, potwierdzoną. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będziemy pewnie tutaj gdzieś tak relacjonować.
Dużo ludzi zaprosiliście oprócz Olka Sikory jeszcze?
Ale czekajcie, czekajcie. I nas?
<laughs>
Około 90, no.
10 osób.
90 osób.
A najlepsze jest to, że ten pan, który odmówił, nam powiedział: ja wam przebukujcie, ja wam zwrócę za bilet, żeby ci ludzie nie... Ja mówię, jak? 90 osób chcecie zwrócić pieniądze dla 90 osób, powiedzieć, zmieńcie plany, nie przyjeżdżajcie. To jest niemożliwe,
Odwołajcie się.
Czyli bilety zostają, rozumiem, tylko musicie znaleźć nową miejscówkę.
niemożliwe. Ale to takie jest gruzińskie troszkę, no.
Ale nadzieja, rozumiem, że jest.
Oczywiście, zawsze nadzieja umiera ostatnia.
Nadzieja umiera ostatnia.
I jest suknia. Suknia, która się tworzy. No, zdobyć suknię marzeń w miesiąc to też nie jest wcale taka łatwa i oczywista sprawa. Jak to się udało?
To prawda, odwiedzałam kilka salonów na miejscu w Batumi, natomiast potem na <laughs> Instagramie wyświetliło mi się, że moja ukochana polska, nasza projektantka, artystka wydaje nową kolekcję i jej suknia z nowej kolekcji była przepiękna, więc zapytałam ją, czy ewentualnie może z manekina ten prototyp mógłby być na naszym ślubie i prawdopodobnie tak będzie.
I gruzińscy projektanci odeszli w cień po jednym zdjęciu
Nie, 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 nie odeszli.
Ale nie, ale nie.
polskiej projektantki.
Słuchaj, jeżeli chodzi o suknię Pameli, bo tutaj proszę, będzie nie suknia, tylko garnitur czy smoking.
O!
Smoking taki szyty na miarę. Nie szyłem wcześniej tak profesjonalnie.
I właśnie w Gruzji.
Właśnie w Gruzji, no bo tutaj, Pamela, ty byś wymieniła te imiona i nazwiska, bo ja taki nie jestem celebrycki, ale Pamelka załatwiła mi, że pani, która tak naprawdę szyje ten smoking, mieszka w Batumi, mieszka w Gruzji, co było dla mnie ogromnym zaskoczeniem i ona szyje dla Kylie Jenner, dla Kendall Jenner.
Aha. Kendall Jenner.
No właśnie mówiłem.
<laughs> Kylie Jenner.
Kendall Jenner.
Dla
<laughs>
Dobrze.
Kelly's Family.
Dla Kelly's Family. <laughs>
<laughs> Wszystkich obrabia.
Dla wszystkich.
Tak.
Tam w Batumi.
Christina Aguilera, Camila Cabello, wszystkie te artystki z Hollywood noszą jej
No i teraz Mateusz.
I
Fit Lovers.
projekty, ale ona jest z Batumi, urodziła dziecko, więc tam teraz właśnie została i udało się, że to była koleżanka naszej koleżanki i umówiliśmy Mateusza na
Mateusz.
Jutro wracacie do Gruzji.
Pamela i Mateusz 10 września, 10 września złączą się tutaj świętym węzłem, choć gruzińskim, małżeńskim, absolutnie.
Mhm. A my będziemy tego świadkami.
Mamy nadzieję oczywiście, zapraszamy. Tak,
Oczywiście
Zaprosili nas, więc
będziemy tam,
zapraszamy wszystkich.
będziemy.
będziemy, oczywiście, będziemy.
Państwo też oczywiście dzięki temu jesteście zaproszeni.
A teraz zapytajmy Sławka, co teraz w naszym programie?